No siema, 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 witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy sobie trade upa na kosę. Tak jest, w końcu moje trady wszystkie poschodziły i udało mi się kupić dwa te digle i tą M-kę, które łącznie kosztowały mnie te trzy czerwone skiny jeszcze wtedy dwieście dwadzieścia dwa złote. Wszystkie trzy. Teraz kosztują jakieś, no grubo ponad siedemset złotych, więc y, teoretycznie powinienem to sprzedać i się cieszyć zyskiem, ale jestem głupi i zrobię to dla ciebie, zrobimy z nich kontrakt. Na to nawet nie patrz, na to nie patrz, tego nie ruszamy, to jest warte aktualnie dziewięćset złotych, to jest w ogóle porąbane. Wiadomo dlaczego, bo lecą z tego tylko motylki. I słuchajcie, ja przygotowałem sobie taką fajną stronkę, patrz teraz tutaj. Wybierasz sobie y, skiny, które użyjesz w kontrakcie i on ci wyliczy, możesz nawet floaty podać, mi się już nie chce, który wyliczy ci, jakie masz procentowe szanse na trafienie jakiejś kosy albo rękawiczek, bo my mamy tak zróżnicowane tutaj, mamy mnóstwo szans na wszystko praktycznie. Tak naprawdę ja na ten kontrakt wydałem tak realnie około dwieście pięćdziesiąt złotych. Teoretycznie, teoretycznie, co mnie wypadnie, nawet na waja, zwróci nam to. Realnie, no nie, bo teraz są warte więcej, mógłbym je sprzedać. No ale dobra. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Możemy trafić oczywiście czterdzieści procent jest na coś trafienia ze skrzyni Horizon, czyli na waje oczywiście. Pewnie właśnie to gówno poleci. Jeszcze jakaś taka um, Safari Mesh albo... Nie, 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 nie. Myślimy pozytywnie, nie będzie żadnego gówna. Na wai nie. Sztyleta też bym nie chciał, chociaż nigdy nie miałem, ale nie chciałbym, no wiadomo. Ursusa miałem. No, ewentualnie mógłbym go przyjąć, ale to tylko Fate, bo reszta, albo jakiś Case Hardened, Blugem, wiesz o co chodzi. Talon, Talon bym się bardzo ucieszył, chociaż mam Talona, ale Talon jest już wartościowy, to jest fajny nóż. Tutaj mamy dwadzieścia procent na jakieś rękawice i one są takie przeciętne, chyba że te, albo te, albo te. Te też bym bardzo chciał. Nie no, zobacz, szansa na wajsy mamy zero przecinek osiemdziesiąt trzy procent, nawet nie jeden procent szans na wajsy, bo ja mam tutaj, wiesz, bardzo dużo opcji, więc yy, katastrofen jest ogólnie. Tutaj Bayonet Fade, fajna opcja. Praktycznie można powiedzieć, że my możemy trafić wszystko, co jest w grze z rękawic i, i z kos. Praktycznie serio wszystko. Netguty są, karambity są. Yy, nie wiem, czy nawet jakiegoś Butterfly'a tu nie będzie. M dziewięć są. Handwrapsy. Znowu są Vice'y, więc mamy ponad jeden i pół procent szans na Vice'y. Zobacz, nie ma Butterfly. Dobra, to celujemy tak. M dziewięć, Karambit, Talon albo sportowe rękawice. Obrzydliwie niskie szanse mamy na to. Obrzydliwie niskie. Słuchaj, ta strona to nie jest żadna reklama, ale Skinland to już sponsor tego materiału. To właśnie tutaj bezpiecznie sprzedasz, jak i kupisz nowe skórki do C S dwa. Co ciekawe, zaufali im najlepsi, bo Skinland jest oficjalnym partnerem teamu Vitality, a kto jak kto, oni na C S-ie się chyba trochę znają. Strona ma bardzo małe prowizje, a dodatkowo przy użyciu mojego kodu K cztery P jeden otrzymasz aż dziesięć procent zwrotu z pierwszej wymiany od wartości stu dolarów. Znajdziesz tutaj mnóstwo metod wpłaty i wypłaty, gdzie jedną z nich jest przekazanie środków na balans bezpośrednio na stronie, dzięki czemu od razu możesz kupić sobie nowe itemy do gry.
Wystarczy zalogować się swoim kontem Steam, uzupełnić trade link oraz e-mail, a potem wybrać skiny, które chcesz sprzedać. Teraz tylko zatwierdzamy ofertę wymiany, a pieniądze są już na naszym balansie, więc od razu możesz przejść do zakupu nowych skórek. Aktualnie ceny są naprawdę atrakcyjne, więc nie czekaj na dalsze wzrosty i wbijaj na Skin.Land z linku, który znajdziesz w opisie. A my już przechodzimy do robienia kontraktu, bo będzie tutaj zadyma. Słuchaj, ja mam bardzo słabe, ciężkie wal- po ciężkich walkach, po ciężkich walkach, po cięż... A, mocne zużycie. Tutaj też po ciężkich walkach, bo tylko takie udało mi się kupić jeszcze w rozsądnych pieniądzach, bo wtedy był taki boom, tak szybko ludzie kupowali te skiny. Jedyne co jest w dobrym stanie, tu M P siedem jest w dobrym stanie, to jest lekkie zużycie zero zero siedem, więc troszkę może nam zawyżyć ten float. Dobra, ja się trochę stresuję, trochę się stresuję. Mamy pierwszy M P siedem, mamy kod czerwony jeden, mamy kod czerwony drugi, mamy kałacha i mamy M K. Mamy pięć czerwonych skinów. Łączna wartość, policzę wam to w montażu, bo miałem to zrobić wcześniej, ale zapomniałem. Także tyle jest to teraz warte. Zobaczymy, co poleci. Proszę, jakieś giga drogie gówno, bo ceny teraz tak odbiły, może nie kosy rękawic, bo one nadal e, są e, niższe niż były, ale są wyższe niż w tym dołku. Mam nadzieję, że udało wam się kupić coś fajnego i nie cofnęli wam e, trade'a, bo widziałem, jest mnóstwo takich przypadków. A my teraz lecimy i zobaczmy, proszę, tylko nie nawaja. Ej, mam podniesione ciśnienie, czuję, czuję emocje, czuję emocje. Proszę, coś fajnego, no takiego, żebym nim grał, żebym chciał nim grać. Bo jak jakieś gówno, ja mam fajne kosy, nie? Więc ja chcę czymś, coś, czymś pogram. Trzy, dwa, jeden. Proszę, proszę. Kurde, no nie wiem teraz, co sądzić o tym, nie? Nie wiem, co o tym sądzić. No szpon jest okej, nie? Tylko czemu taki gówniany akurat? No nie, nie jest to skin, którym będę grał, no nie oszukujmy się. Mam szpona i to ładniejszego, ten jest giga gównem. Jest paskudny, ale mogła polecić na Waja na przykład, tak? O, rany, o, u, u, nie no, w porównaniu do mojego. No, ten to fituje wszystko, złote, złote, niebieskie, niebieskie, yy, szare, szare, a tu... Jakie my mieliśmy na to szanse? Czekaj, sprawdźmy, jakie tu były szanse na to.
Five minutes later.
Nie, mogłem, mogłem tego nie sprawdzać, mogłem tego nie sprawdzać. Czaisz, że na tego szpona mieliśmy mniejsze szanse niż na Wajsy? To jest, to jest hit. zero przecinek siedemdziesiąt siedem procent. Ech, dobra, sprawdźmy jeszcze, ile to kosztuje. To jest mocne zużycie. Ale to będą kokosy. Mocne zużycie, szpon, siatka safari aktualnie jest warty, mój kolego. No, dzisiaj się sprzedał za tysiąc pięćdziesiąt złotych. Aktualnie najniższa oferta to tysiąc dwieście siedemdziesiąt sześć.